Imperata cylindryczna jest niedużą trawą rosnącą dziko m.in. w Azji czy Australii. Jest też chwastem w innych częściach świata, m.in. w Stanach. Służy również do budowy tradycyjnych domów w niektórych częściach Azji. Trawa ta posiada dość popularną odmianę japońską ozdobną o nazwie Red Baron, która ma dekoracyjną barwę liści, atrakcyjną przez cały sezon. Jest rośliną wieloletnią, łatwą w uprawie. Ma małe wymagania, jest tolerancyjna. Najlepiej jednak rośnie na glebach żyznych, mało wiele wilgotnych. Susza może zmniejszyć wybarwienie liści, dlatego kiedy jest bardzo sucho, należy ją od czasu do czasu podlać. Jest odporna na choroby, szkodniki, mróz. Rzadko zdarza się, aby przemarzła, jedynie młode sadzonki mogą być narażone na mróz i wypadałoby je okryć, chociaż przy ostatnich zimach jest to raczej niepotrzebne. Rośnie na słońcu, jak i w półcieniu, w półcieniu jednak może gorzej się wybarwić. Pielęgnacja polega na usuwaniu suchych liści, warto ją również nawozić, na przykład raz do roku. Rozmnaża się przez podział od maja do czerwca. Trawa ta jest idealna na rabaty czy do dużych pojemników. Dziękuję za uwagę.